dwunastego maja w Brwinowskiej Jedynce odbył się finał niezwykłego konkursu Obrazy z życiem. Projekt był skierowany do uczniów klas pięć osiem szkół podstawowych. Uczniowie mieli za zadanie przygotować scenki rodzajowe z życia wsi, zainspirowane obrazami znanych malarzy, wpisującymi się w temat praca jako najważniejszy element życia na wsi. Wzięły w nim udział szkoły z całego województwa mazowieckiego.
Pomysłodawcami konkursu są dwie nauczycielki ze szkoły podstawowej numer jeden w Brwinowie, to jest pani Bogumiła i pani Ewa. Pani Bogumiła jest nauczycielem techniki, pani Ewa jest polonistką. Chciały zrobić konkurs połączony, taki, który rozwijałby kreatywność, pomysłowość uczniów, ale przede wszystkim konkurs, który uczyłby współpracy.
Jestem opiekunem i organizatorem tego projektu Obrazy z życiem. No, pomysł jest, już od dawna był moim zamiarem, żeby, żeby taki, taką formę zabawy wprowadzić do szkoły. I no, udało nam się tu właśnie z koleżanką, po prostu wprowadziliśmy pierwszą edycję i zamierzamy kontynuować w, co roku, jeśli nam się uda i nic nam nie przeszkodzi.
Jeśli chodzi o przyszły rok, e, czy ten temat e, konkursu się zmieni?
Temat się będzie zmieniał corocznie, czyli będziemy wyszukiwać po prostu e, znowu klasyków, bo e, to jest też cel i założenie e, tego, tej zabawy, że e, też jakby uwrażliwiamy młodzież, dzieci na e, sztukę.
Z nadesłanych prac wybraliśmy sześć szkół, które no, w naszym trochę subiektywnym odczuciu wykonały największą pracę. Oczywiście wszystkie szkoły i wszystkie zgłoszenia były wspaniałe, piękne i było w nich widać zapał, było w nich widać kreatywność, pomysłowość i ogrom pracy. No ale ktoś musi wygrać, więc te sześć wydało nam się e, najbardziej e, pracochłonne, najbardziej odwzorowujące również oryginał dzieła e, artysty malarza. E, I te szkoły zostały do nas zaproszone już na finał.
E, Skąd pomysł na temat tego konkursu? Bo prace są wszystkie w jednym klimacie, w podobnym klimacie wiejskim.
Tak, zależało nam na tym, żeby konkurs poruszał ważną też część historii. Stąd zależało nam na tym, żeby właśnie były to prace związane ze wsią, ale z takim e, naciskiem na pracę na wsi.
Jak Wam się podoba ten konkurs? Czy pierwszy raz brałyście udział w czymś takim?
Pierwszy raz i chciałabym na pewno wziąć za rok też udział.
Jak się w ogóle z- zgłosiłyście do tego konkursu? Skąd się dowiedziałyście?
E, Tutaj pracuje nasz nauczyciel od muzyki, który nam powiedział, że jest taki konkurs i z panią od plastyki uzgodniłyśmy, że bierzemy w nim udział.
Czy dobrze się bawiłyście podczas e, przygotowań e, do tego konkursu? E, Jak to przebiegało?
E, W sumie na początku spotkałyśmy się u mnie w domu i potem zwalniałyśmy się z lekcji. Malowałyśmy ten obraz dwa tygodnie jak, jakoś około i zwalniałyśmy się z takich luźniejszych lekcji, żeby e, na świetlicy, na świetlicę iść i tam domalować go.
E, Rozumiem, że same malowałyście ten obraz, bez pomocy.
Tak, same malowaliśmy i bardzo jesteśmy dumne, jaki efekt nam wyszedł, bo uważamy, że jest to dobra dosyć praca.
Naprawdę mi się podoba ten, y, ta tematyka konkursu. Y, Życie takie rolne, wieś i ogólnie, bo lubię takie klimaty. Y, A sam konkurs naprawdę jest ciekawy i naprawdę mi się spodobało to malarstwo.
Powiedzcie proszę, jak e, przebiegały te prace nad e, samą scenografią i strojami? Czy to było ambitne wyzwanie?
E, tak, e, zajęło nam to kilka dni przygotowanie tego tła. Nie było to łatwym wyzwaniem, ale no, z du- dużą pomoc mieliśmy właśnie od nauczycieli ze strojami, a tło sami wszystko zrobiliśmy.
Jak Wam się podobał ten e, konkurs, e, temat konkursu, e, w ogóle ta tematyka, taka praca na wsi e, i obrazy w tym klimacie?
E, Temat ogółem był ciekawy. E, Dużo też dało się tak jakby z obrazu wyciągnąć tej, tego tematu.
Mi się bardzo podobał nasz obraz. E, No, było trochę dużo pracy nad tym, ale chyba było warto.
E, A wy, jakbyście miały powiedzieć, em, ten, ten obraz trafiał w wasze gusta, e, to było coś fajnego?
E, moim zdaniem był to bardzo dobry wybór. E, tak jak wcześniej wspomniała koleżanka, był bardzo ciężki do odtworzenia, ale myślę, że odtworzyliśmy go dobrze.
Bardzo mi się podobało ogólnie, że no też wzięto pod uwagę życie na wsi i że ten konkurs miał tematykę wiejską.
A jeżeli chodzi o wasze stroje, kto przygotowywał je?
E, razem staraliśmy się dopasować każdy strój do odpowiedniej roli.
E, A kto wpadł na pomysł powieszenia jabłek?
E, chyba, chyba pani Bogusia.
Pierwsze miejsce zajęła grupa ze szkoły podstawowej w Żółwinie, która zainscenizowała obraz Chłopki z chrustem Jean-François Milleta. Drugie miejsce zajęła szkoła podstawowa w Ruścu, a trzecie szkoła podstawowa w Ożarowie. Konkurs został objęty patronatem burmistrza gminy Brwinów oraz mazowieckiego kuratora oświaty.